W tarnobrzeskim Mokrzyszowie już po raz trzynasty obchodzono Święto Chleba. Dla lokalnej społeczności to już tradycja i nieodłączny element uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Tego dnia mieszkańcy mogą nabyć różnego rodzaju chleby, ciasta oraz domowe przetwory. To forma dziękowania za plony, ale także zwrócenia uwagi na to, jak ważny i potrzebny jest chleb w życiu człowieka. Głównym organizatorem Święta Chleba jest Stowarzyszenie Mokrzyszów, które w ten sposób chce kultywować tradycje i dziękować rolnikom za ich pracę. Najważniejszym i najbardziej wymownym symbolem pracy rolnika jest chleb. Dlatego też osiedlowe dożynki obchodzone są tu pod nazwą Święto Chleba. To jedno z najważniejszych osiedlowych wydarzeń w całym roku kalendarzowym.
Celem święta jest oczywiście podtrzymanie tradycji dożynek, czyli bicie wieńca dożynkowego i świętowanie. Oczywiście jest przygotowany wieniec, czy to jest takie dla ducha poświęcenie wieńca, podtrzymanie tradycji dożynek i bicia wieńca. No i dla ciała oczywiście zapraszamy też na ciasta, na chleby własnego wypieku, chleb ze smalcem tradycyjnie, z ogórkiem, także zapraszamy wszystkich mieszkańców Tarnobrzega.
Choć na terenie osiedla rolników nie ma już wielu, to kiedyś niemal w każdym domu w mniejszym lub większym stopniu zajmowano się pracą na roli. Obecnie większość robi to już tylko na własny użytek, ale sentyment do dawnych czasów pozostał. Święto Chleba kolejny raz cieszyło się bardzo dużym zainteresowaniem.
Mamy tutaj cztery stoiska. A oczywiście ciasta i chleb pieczemy, tutaj członkowie stowarzyszenia przygotowują. Mamy też chleby z okolicznych piekarni, które z-, e, uczestniczą z nami, e, mają chęć uczestniczenia w naszym święcie i od kilku lat również pizzę Pizzerii Graffiti.
Tradycja, którą tutaj pielęgnuje nasze stowarzyszenie. Panie bardzo zaangażowane, widzę co roku, pięknie wystawiają ciasta własnej pracy. Mamy teraz właśnie gospodarzy, pana Janusza i Magdę Stępniów. Pięknie przygotowany jest oczywiście wianek. Jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona, że tak się angażuje nasi mieszkańcy w to święto.
Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny nazywane jest także świętem Matki Boskiej Zielnej. W tym dniu wierni przynoszą do kościołów bukiety z ziół, kwiatów i zbóż, aby je poświęcić, dziękując w ten sposób za zbiory i prosząc o błogosławieństwo na przyszły rok. Zgodnie z tradycją najważniejszym elementem święta chleba była uroczysta msza święta.
Przyjmij, Jezu, wielkie dzięki za piękny dar chleba oraz za Twe błogosławieństwa, których tak bardzo nam potrzeba.
Przyjmij, Maryjo, dziś od rolników spleciony dla Ciebie wieniec z Twoich i Syna Twego kłosów. Przyjmij też prośby, które wznosimy o pomoc i dalszą opiekę. I uproś nam łaski u Syna swego, co Bogiem jest i człowiekiem. Matko Boska, od niebiostronu błogosław domom naszym zagonom. Niechaj wśród pracy twardego znoju zbieramy plony w zdrowiu i spokoju.
Dziękujemy za plony tego roku, a także polecamy wszystkich mieszkańców naszej parafii, wszystkich ludzi od najmłodszych do najstarszych, którzy poprzez swój trud, naukę, pracę, także trud wychowania, podejmują to dzieło Boże, które zostało wpisane w nasze serca, w nasze umysły.
Święto chleba i dziękowanie za plony to nie tylko forma pielęgnowania tradycji, ale także element integrowania lokalnej społeczności. Po wspólnej modlitwie mieszkańcy odwiedzali stoiska, a przygotowane chleby i ciasta rozeszły się błyskawicznie. Choć obecnie Mokrzyszów wygląda inaczej niż jeszcze trzydzieści lat temu, to mieszkańcy bardzo lubią tego typu wydarzenia.
Lubią tradycje, szczególnie też przyprowadzają dzieci, żeby pokazać właśnie takie tradycje dożynek, tradycje świętowania właśnie wicia wieńca, także mamy dużo, jest dużo gości i, i dziękujemy wszystkim za obecność. I środki, które uda nam się uzbierać, przeznaczamy tutaj dla mieszkańców osiedla, organizujemy no, wycieczki, jakieś spotkania, także wszystko, co nam się uda zorganizować i zebrać, jest przeznaczane dla mieszkańców i na, na osiedle Mokrzyszów.